Siemano mordy, kontynuujemy spaloną ziemię, a dzisiaj w planie jest odkrycie podwodnej jaskini. Czy będzie tam artefakt, czy to tylko wycieczka krajoznawcza? Przekonajmy się, zapraszam was serdecznie do odcinka.
Trzeba skraftować płetwy i trzeba skraftować maskę gazową. Zróbmy maskę, zróbmy płetwy i cały kostium jest gotowy. Nie mam pojęcia, czego się tam mogę spodziewać, ale myślę, że zanim tam wyruszę, to będę chciał tak samo oswoić sobie jakiegoś dinka, który jest w stanie pływać. I chyba jedynym na ten moment, którego widziałem dinka, jest to kaprosuchus. I on akurat znajduje się niedaleko wejścia do tej jaskini, także tam się wybierzemy. Weźmiemy sobie to i trzeba skraftować w takim razie strzałki usypiające. Ranki to czterdzieści osiem, tak, na bieżąco sobie tutaj wszystko zbieram, czasem live'a odpalę przy tym, przy jakimś budowaniu, przy jakimś zbieraniu surowców. Wczoraj na przykład dwie godzinki live'a leciały i przy tym sobie budowałem. Tak właśnie pomyślałem, że na live'ach, jako że nie muszę tego później wrzucać jako e, dodatek do serii, jakiś odcinek, po prostu e, budowanie. Budowanie i zbieranie surowców będzie e, robione na live'ach, wtedy nie muszę tego pokazywać, wydaje mi się, na odcinkach całe, całego monotonnego zbieractwa i budowania. Także szklarnia już stoi. Będę musiał sobie tutaj doprowadzić wodę. Będę musiał skądś zaczerpnąć kupę, która jest nawozem potrzebnym, no i posadzić tutaj sobie jakieś owoce i warzywa, nie? No i chyba to wystarczy, wydaje mi się, że tak. Mamy kostium, mamy strzały, mamy dodatkowo kuszę, jakby się coś stało, zepsuło. Dobierzmy sobie może zwykłe strzały albo podpalające na ten compound bow. To jest jakiś granat, w sumie nie wiem po co mi, nie wiem co bym mógł jeszcze ze sobą wziąć yy, i nie wiem jak będę chciał oswajać jeszcze tego kapro. Wydaje mi się, że nie muszę robić pułapki. Jeżeli to rozegram w dość mądry sposób, to powinno mi się to udać zrobić bez pułapki. Także mam lunetę, mam wszystko co chcę mieć. I kogo bierzemy na wyprawę? Wydaje mi się, że Florentyna byłaby ok. Chociaż ja z niej strzelać nie mogę. Chyba że zgarniemy sobie rudą. Jak się ruda ma? Ruda ma cztery tysiące H P. Ona nie ma za dużego damage'a, ale w sumie w każdym odcinku latać tą Ardżą czy, czy Maryśką to też, to też może być nudne. Także lecimy rudą w miejsce, gdzie znajduje się jaskinia, w miejsce, gdzie są e, kaprosuchusy. Mam nadzieję, że wszystko uda się to zrobić zgodnie z planem. Nie no, świetne te skoki są, świetne, podobają mi się. Można cały czas bunny hopować sobie do przodu, tej staminy w ogóle nie brakuje, mogę całą mapę wszerz i z powrotem i tak dwadzieścia razy robić, a tej staminy nigdy nie zabraknie, nie? Jesteśmy już coraz bliżej czerwonego obeliska. Także trzeba teraz mieć się na baczności, jako że tam bardzo dużo agresywnych dinków buszuje. Będę musiał sobie jakoś bezpiecznie stanąć.
I wypatrzyć jakiegoś kapro, którego chciałbym oswoić. No myślę, że poziom około setnego na jaskinię to jest mus. To, to, to musi, to musi mieć miejsce. Udało się. Tutaj, jak widzicie, właśnie wzdłuż tej wody, tam zaczyna się ta podwodna jaskinia, do której dzisiaj będę chciał się wybrać. Ale póki co, o, coś tam chyba widzę, jest. Obyś był, kolego, na wysokim poziomie, żebym nie musiał szukać kolejnego przypadkiem. Jest tam. Dwudziesty, kurde, no to bardzo słabo. Bardzo słabo. I chyba sobie go pominę w takim razie, tylko że możliwe, że będę musiał go utłuc, żeby móc, mógł się zrespić jakiś inny, bo nie widzę tutaj żadnego innego. Trochę szkoda. Nie wiem, czy jest tu jakikolwiek inny jeszcze właśnie w pobliżu. Chyba nie, także bardzo możliwe, że będę musiał po prostu go utłuc, ee, i poczekać, aż się pojawi nowy. Znajdźmy tego kaprosuchusa, który tu chodził. O, właśnie on mnie namierzył. No i go utłuczmy. Tak, przy okazji w sumie skoczyłem jeszcze zobaczyć do mojej pierwszej starej bazy. Wszystko tutaj miga. Chyba nawet słychać jeszcze urządzenie, że tam chodzi, także paliwa jeszcze tam wystarczyło. No zajrzę w sumie z ciekawości, czy ja coś tutaj zostawiłem ciekawego. E, tutaj mam jeszcze siedemnaście. Ja bym to w sumie wyłączył. Jakbym musiał się kiedyś chodzić tutaj, to niech te paliwo jest zawsze, nie? Ale chyba... O! Cały kostium. To też fajnie, to zostawię sobie. Właśnie dlatego, gdybym miał przypadkiem tutaj zawitać na chwilę, to miałbym tutaj rzeczy potrzebne mi do przetrwania. Jakieś jedzenie. Także spoko, spoko. Niech to sobie tutaj wszystko siedzi. W razie W będę mógł korzystać. Może szybko zdołam spojrzeć. trzydziesty piąty poziom, no to tu też nie jest nic ciekawego. No i póki co mam problem. Kurde, bo mnie chyba wszystko co możliwe zaczęło gonić. Ten mnie jeszcze zrzucił. Cholera. Muszę go zabić w takim razie. Mam nadzieję, że mi się uda, bo jeszcze mnie cholera biją nietoperze. Ja chyba w wodzie w ogóle nie mogę bić tym kangurem, mam wrażenie. No ewidentnie mój kangur jest za słaby do walki. Że ja chyba sobie po prostu stąd na razie ucieknę. Był ten jeden kaprosuchus. Nie wiem, czy jest jakikolwiek inny. Czy był to może jeszcze jeden, bo możliwe, że się zrespią w większych ilościach, a nie pojedynczo, nie? Może jak wyskoczę tak, to nie będziesz w stanie mnie złapać. Czy ty też tak? Ale kurde, skoki. Dobra, chyba się udało. Teraz podejdźmy do nich. Może już nie wyskoczysz? Wyskoczył, cholerka. No to teraz będzie problem, bo mam coraz mniej H P. Dobra, on nie żyje. Chyba skorpion mnie jakiś gonił.
Znowu mnie coś goni. Dobra, on się bije z moim kangurem. Zajął się na razie... Kurde, jednak nie? Jednak mną się zajmujesz? Co za łajza, no. Tu jeszcze dwa skorpiony. Ale mam przekichane. Uciekamy, uciekamy, żeby mnie tylko nie uspały. Mam coraz mniej staminy. Ruda, chodź tu. No nie. Ruda, ruda, ruda. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, szybko. Dzięki ci. Dzida, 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 dzida. Kurde. Dostałem kilka razy. Ajajaj. No nie jest łatwo. Heh. Ewidentnie nie jest łatwo. Może chyba jest okej. O nie. Który ty masz? sześćdziesiąty poziom. Dobra, dobra, dobra. Wycofajmy się na razie. Trzeba to obmyśleć. Trzeba obmyślić plan na ciebie, kolego. Dostał. Dobra. Teraz chyba powinienem złapać jego agro. Także postrzelajmy do niego. Kurde, on będzie kolejną rzecz atakował. Ale ja nie będę przestawał. Usypiamy go. Gdzie on teraz jest? Czy on dalej goni tego? Tu jest. Oj, wskoczy na mnie. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra. Powinno mi się chyba udać. Strzelaj szybciej z tego. Dobra, na razie mnie nie bije. I, ej, szybko, bardzo szybko to poszło. Weźmy mięso. Dobra, on jednym kawałkiem prawie się zrobił. Mamy. Powiedz mi, ty jesteś pewnie babą, nie? No tak, ja mam same babki. Capri. Nie będzie. Pizza Capri. Aj. Tylko że kurde, ja teraz będę miał problem się dostać do bazy z nim, bo nie mam siodła, nie wziąłem pokeboli, ale myślę, że trochę to zajmie, ale zdążymy. Mam też fajne siodło na nim, na niego, zauważyłem w tym fazie, chyba sześćdziesiąt albo dziewięćdziesiąt, wiem, że złote. Dajmy cię na pasyw i chodź. Lecimy do bazy. Ja cię kręcę, ale was tu jest teraz, no. Zostaw go. Zostawcie go, no. Bez jaj. Zostaw go. Ty też. Won mi stąd. Ja cię kręcę, no.
Jeszcze? sto dziewięćdziesiąt H P. Masakra jakaś. No nie, chodź, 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 uciekamy. Zostawcie go. No nie, no kurna! Nie wierzę. Co to ma być? Wyłajzy jedne. Dobra, wkurzyli mnie. Ja cię kręcę. Idę po wywernę, lecę tam do tego czerwonego obeliska i łapię kolejnego kapro. Wracam z pokebolem. O, rety, pod samą bazą, prawie trzy tysiące metrów pod samą bazą. Wataha wilków. O jejku, jejku. Nie idź tam gdzieś daleko. Dobra, śpi, jest, sto dwadzieścia, super. Mamy to. Że ja wkładam mu mięso, czekam aż się oswoi, pakuję do pokebola. Zakładamy siodło, siodło i, i lecimy na jaskinię. Kurde, ale to długo trwało. Siodło sześćdziesiąt dziewięć na kapro. Tak jest, chociaż tyle. Tyle dobrego. Dobra, zjedzmy sobie tego sabertuta. Od razu jakiś level wpadnie i tak muszę nabić mu chociaż tak z dwadzieścia leveli, dać mu w życie i może trochę w wagę i lecimy do jaskini. Dobra, myślę, że jestem gotowy. Całe, całą noc, cała noc minęła, także ja będę powoli wybierał się w stronę jaskini. Nie biorę ze sobą żadnego dinka, żeby było ciekawiej, mam nadzieję, po drodze. E, no po drodze, jeżeli nie będzie, jeżeli walka będzie nieunikniona, no to postaram się moją Capri, e, wykorzystać potencjał. Level już ma dwieście jeden. Mam nadzieję, że to wystarczy. Lecimy do jaskini. Okej, już widzę, że się jakaś wataha wilków na mnie czai, dwa dziki. No i właśnie, teraz nie będę miał szans z nimi się pojedynkować. Czy ja dam radę stąd uciec? Cholerka jasna, no. Lejmy się, lejmy się ile wlezie. Kurde bele, za dużo H P to wszystko ma. Nie jestem w stanie się wydostać. Czy ja popełniłem błąd, że poszedłem na piechotę? Nie mogę się stąd wydostać, cholera jasna. Nie mam życia. One się cały czas leczą. Oszaleję zaraz. Ja oszaleję po prostu.
Jeszcze ten zasrany dzik. Weź się za coś innego. Kurde, on jest szybki, no. Dobra, to ja spadnę za was. <laughs> Ja cię kręcę, uszatego mi też zabiją, ale mnie wnerwiliście. Ojej, nic no, nie poddajemy się. Najgorzej, ja tu nawet łóżka nie mam. Ja tam nawet nie mam łóżka. Respmy się w pierwszej bazie, zbierzmy rzeczy, postarajmy się wrócić do domu.
No i zacząłem spaloną ziemię, można by powiedzieć, od początku. Bez oswojonych dinozaurów, bez narzędzi, jedynie pozostała mi chęć udowodnienia, że jestem w stanie sobie poradzić. W skrzynce znalazłem pozostały strój, który na pewno pomoże mi w przetrwaniu. Jeszcze raz sprawdziłem swój asortyment, aby przygotować się na drogę powrotną do bazy. To, że nie postawiłem łóżka w moim wielkim domu, przyniosło teraz swoje konsekwencje. Przede wszystkim postawiłem na narzędzia oraz broń, aby móc znaleźć pierwszego kompana, który odeskortuje mnie do domu, i szukałem możliwości pozyskania skóry, która w tej sytuacji bardzo by mi pomogła.
Mamy to. Kurde, ile strzał musiało pójść na niego. Nie mało, nie mało.
Niedaleko bazy znalazłem kangura i od razu stwierdziłem, że to doskonały pomysł, aby go oswoić i ewakuować się z tego miejsca. Sprawdziłem, który ma poziom i wróciłem do bazy po kwiatki, aby go zwabić i zamknąć u siebie na ganku.
Uh, mamy to. <laughs> Utknął. Kurde, tylko straciłem bluzę. Ale teraz wyglądam jak prawdziwy zwycięzca. Teraz tylko yy, skraftować coś do usypiania. I będziemy mieli kangura do ucieczki.
No i jak powiedziałem, tak też zrobiłem. Wziąłem łuk i strzały usypiające i przeszedłem do działania. Kangur poszedł spać. Był tylko jeden malutki, ale to malutki problem. Kiedy w myślach już byłem w drodze do domu, sprawdziłem, co mi jest niezbędne do zrobienia siodła na owego procoptodona. sto pięćdziesiąt futra, włosów lub wełny to mogłoby mi zająć zdecydowanie za dużo czasu. Udałem się więc na przechadzkę w poszukiwaniu innych możliwości. Taką okazał się być tygrys szablozębny. Złapałem skurczybyka w bole i zacząłem usypiać. Poszło gładko.
Udało się. O rany. A już się bałem, że to nie wyjdzie. O kurde, ale fajnie. Jeszcze chyba Primita mam nawet. Elegancko. Rób się, przyjacielu, i wracamy. Wracamy do bazy. dwadzieścia metalu jeszcze, kurde. Ale wiem, gdzie jest, także to może mi się udać. Okej, chyba się to uda. I pójdźmy tam. Tylko tym razem może spadochronem. Zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, czy to się opłaci, czy wyląduje komuś na głowie. Także aż nadto zostawię to tam, jakbym miał mieć drugi raz taką przygodę, że będę musiał zaczynać od zera, od nowa. Lepiej mieć tam trochę więcej tych rzeczy w bazie. W bazie zastępczej i przede wszystkim łóżko muszę postawić. O rany, że ja tego łóżka nie miałem w tamtej bazie? Chyba tak, powinno być ok. Także ja sobie jeszcze nazbieram trochę kaktusa i wracam. Wracam skąd przyszedłem. Siema. Wróciłem. Przywitajcie nowego kumpla, ale mi tnie. Pierwsze co robię, zasuwam szybko do domu i stawiam łóżko, żeby drugi raz taka sytuacja nie miała miejsca. Gdzie ty jesteś? Sześć. Śpi. Mamy to. Pyk. Capri po raz trzeci.
Wszystko przygotowane, także w następnym odcinku widzimy się już pod wodą. Dzięki za oglądanie, zostawcie like, do zobaczenia.